Ją zostawić mi bardzo proszę. Czyli studnia była na dziedzińcu wewnętrznym. Ona mogła być wcześniej przed tym budynkiem. Tak, blisko powodzi. Na cmentarz. Blisko.
Panie ministrze, był pan w tym momencie w budowanym muzeum. Jak pan ocenia postęp prac?
Przede wszystkim remontowanym. Wprawdzie remont jest bardzo gruntowny i mm, nowa ekspozycja będzie o wiele bogatsza niż to, co już pamiętam z poprzedniego muzeum. Stan zaawansowania, wydaje się, nawet wyprzedza harmonogram, a przede wszystkim widać tę troskę o każdy szczegół, aby pamiątki po Janie Pawle drugim miały oprawę właściwą dla szacunku, jakiemu należą.
Panie ministrze, w momencie, kiedy została podpisana umowa o remont domu, to nie było wiadomo, że papież będzie beatyfikowany. Może teraz jakoś przyspieszyć tę pracę. Bo wiadomo, że każdy tutaj czeka na to.
To pytanie to pewnie należałoby kierownikowi budowy zadać.
Kierownik bez pieniędzy też wiele nie zrobi.
Ja. A jest pan przekonany, że tu jest bariera pieniędzy? Wydaje mi się, że nie. To jest praca żmudna, stary budynek. Każdy remont wymaga namysłu, żeby przypadkowym ruchem nie spowodować e, jakichś kłopotów z konstrukcją budowlaną. To nie był budynek o konstrukcji żelbetonowej, tylko to jest, jak Państwo widzieli zresztą na własne oczy, e, dwu, zespół dwóch kamienic, które nigdy nie miały być połączone. Także ta przeróbka wcale z punktu widzenia budowlanego nie jest taka prosta.
Ale szybciej w Polsce buduje się Stadion Narodowy, niż przebudowywuje się kamienicę w Wadowicach.
Tu tak samo jak z wszystko, co jest zabytkiem. Zabytek się dłużej rekonstruuje niż buduje nowy budynek. Ja wolę, żeby to, ten remont trwało miesiąc dłużej, a był naprawdę tak pieczołowicie prowadzony jak dotychczas.